Psycholog ze ''ŚOPW'' rezygnuje z udziału w programie. Nie zgadzam się. Finał 11 edycji programu Ślub od pierwszego wejrzenia za nami, ale emocje wciąż nie opadły. Widzowie nie zdążyli jeszcze przetrawić rozczarowującego zakończenia sezonu, a już pojawiła się kolejna sensacyjna wiadomość. Jedna z ekspertek, psycholog Julitta Dębska, ogłosiła, że nie zobaczymy jej w kolejnej edycji. W obszernym wpisie wyjaśniła powody swojej decyzji. Ślub od pierwszego wejrzenia od początku budził ogromne emocje. Duński format, przeniesiony na polski rynek przez stację TVN, spotkał się zarówno z entuzjazmem, jak i krytyką. Sceptycy zarzucali twórcom programu trywializowanie instytucji małżeństwa i sprowadzanie jej do eksperymentu telewizyjnego. Choć większość par, które stanęły na ślubnym kobiercu w ramach show, nie przetrwała próby czasu, zdarzyły się wyjątki, które potwierdziły, że miłość można znaleźć nawet w tak nietypowych okolicznościach. Psycholog ze ''ŚOPW'' rezygnuje z udziału w programie. Nie zgadzam się. 11. Edycja ślubu od pierwszego wejrzenia nie przyniosła szczęśliwego zakończenia żadnej parze. Choć wielu widzów liczyło na to, że Kasia i Maciej stworzą trwały związek, ostatecznie również oni zdecydowali się na rozwód. Taki obrót wydarzeń był dużym ciosem dla widzów, ale także dla ekspertek programu, psycholog Julitty Dębskiej, terapeutki Zuzanny Butryn i Hanny Konkol, które odpowiadały za dobór paragraf. Po emisji finałowego odcinka Julitta Dębska ogłosiła, że rezygnuje z udziału w kolejnych edycjach programu. Jak wyznała, decyzja ta nie była łatwa, ponieważ udział w projekcie był dla niej spełnieniem zawodowego marzenia. Niestety, edycja 11 okazała się dla mnie momentem granicznym, i to nie tylko na etapie emisji. Już podczas rekrutacji i debaty zaczęłam coraz silniej odczuwać dyskomfort oraz niespójność między tym, w co wierzę jako psycholog, a kierunkiem, w jakim rozwijał się projekt. Nie zgadzam się na podejście, w którym program o relacjach opiera się przede wszystkim na napięciu, konflikcie i sensacji, zwłaszcza gdy realną konsekwencją są trudne doświadczenia uczestników oraz fala nieprzychylnych reakcji ze strony odbiorców. Z perspektywy mojego zawodu i wartości, którymi się kieruję, to nie jest ścieżka, którą chcę dalej podążać, napisała w swoim poście.
Dębska zwróciła również uwagę na sposób, w jaki przedstawiano jej pracę w programie. Według niej widzowie nie mieli okazji zobaczyć pełnego obrazu jej zaangażowania, w tym licznych konsultacji i indywidualnego wsparcia, jakie oferowała uczestnikom. Szczególnie rozczarował ją sposób, w jaki zmontowano fragment jej rozmowy z jednym z uczestników finałowego odcinka. Odebrałam to jako przekroczenie granicy mojego komfortu zawodowego. Z tego względu podjęłam decyzję o zakończeniu współpracy po tej edycji. Jest to decyzja podyktowana odpowiedzialnością, jako psychologa, badaczki relacji i osoby, która nie chce firmować swoim nazwiskiem projektów sprzecznych z jej wartościami, dodała. Na zakończenie swojego wpisu Julitta Dębska podziękowała wszystkim uczestnikom programu, współpracownikom oraz widzom, którzy wspierali ją przez cały czas trwania projektu.